Powiem wam o niesamowitym czymś, co dostałem prawdopodobnie od Supercella. Mianowicie jakimś cudem na moje konto trafiły gemy, za które w ogóle nie płaciłem, aczkolwiek jakimś cudem się pojawiły, więc nie chce mi się zbytnio dochodzić, jakim cudem to się stało, ale powiem wam tylko, że kiedy wszedłem na konto, to był wielki szok, bo ktoś mi kupił 80 gemów, które nie są takie tanie, bo kosztują aż 24 zł, więc jeżeli ktoś miał kasę, to zrobił bardzo dobry uczynek. Ale za to kupiłem Megaboxa, w którym było to. Więc takim oto cudem mam wszystkie mityki. Jak widzicie, odblokowałem sobie też Mortisa i Jackie, więc super. Przy okazji wbiłem 12 tysięcy puch. No i jedynymi brawlerami, którzy zostali mi do odblokowania, są legendy. Jedyny, który będzie dopiero za 4 dni, mityk, ale jego jeszcze nie można nigdzie zdobyć. No ten Kiełek to ja go szczerze powiem wam nie chcę. Ale już sobie przygotowuję opening. Dlaczego? Jutro nagram wielki opening, bo koniec sezonu jest już koniec sezonu jest już za 16 godzin, więc naprawdę niedługo. Ja już sobie odkładam skrzynki. Właśnie teraz się włączył napad na nowe wydarzenie.